Przed mikrofonem Piotr Bukański, a to są Trzy grosze o technologii. W pierwszej części programu rozmowa o niebezpieczeństwach w cyberprzestrzeni, sztucznej inteligencji i możliwym rozwoju rynku I T. Moim gościem jest Adam Kliiś, programista i analityk złośliwego oprogramowania. W drugiej części programu opowiem o najciekawszych nowościach zaprezentowanych niedawno na C E S, czyli na największej dorocznej konferencji poświęconym nowym technologiom. Zapraszam. W trzech groszach o technologii czas na zakończenie i podsumowanie serii o bezpieczeństwie w sieci. Właśnie dlatego moim dzisiejszym gościem jest programista, analityk złośliwego oprogramowania, a zarazem prezes Koła Naukowego Cyberbezpieczeństwa na Politechnice Warszawskiej Adam Kliiś. Adam, co dzisiaj jest największym zagrożeniem w sieci dla przeciętnego użytkownika?
W sieci dla przeciętnego użytkownika raczej nie jest zagrożeniem Pegasus, czy inne tego typu potężne, złośliwe oprogramowania, które mają nas szpiegować, ponieważ one są drogie i kosztują, no i zwyczajnie się to nie opłaca przestępcom, żeby takie coś robić. Dla zwykłej osoby najpopularniejszymi takimi pułapkami obecnie w internecie będą definitywnie phishingi, czyli specjalnie spreparowane strony internetowe, które udają na przykład panel logowania do banku, albo szczególnie popularne są phishingi na O L X-ie. To chyba każdy już dostał, jak wystawił jakikolwiek produkt na O L X-ie, to po godzinie ktoś do niego pisze nagle na WhatsAppie czy na jakimś innym komunikatorze i on już zapłacił i tu jest link do odebrania płatności. No O L X nie ma takiej funkcjonalności i ten link będzie udawał link do O L X-a, ale tak naprawdę jest właśnie linkiem do phishingu.
Jakie są twoje złote rady? Jak się uchronić przed tym w internecie?
Czasu do czasu poczytać, co C E R T Polska publikuje. W uproszczeniu powiedzmy, że jest to organizacja, która wypełnia pewne zobowiązania z tytułu ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa. No i oni walczą z tymi phishingami i postują, jak się pojawia jakiś nowy schemat przestępców, na który próbują wyłudzać pieniądze, no to oni na pewno go opisują tak, że na przykład raz na jakiś czas się czyta i się widzi taki schemat, no to dużo łatwiej jest takiej osobie, o, czytałam, że tam dzisiaj wyłudzają, że wysyłają do, do ludzi es em esy z linkiem do płatności i z żądaniem, że paczka z Poczty Polskiej wymaga dopłaty na przykład trzydziestu siedmiu groszy.
I wtedy jest szansa, że zapali się nam od razu jakaś czerwona lampka, jak zobaczymy taką wiadomość u siebie.
Dokładnie. Dużo łatwiej jest w ten sposób zwykłej osobie, niż uczyć, jak rozpoznawać fałszywe linki od tych prawdziwych i tak dalej.
Bardzo cenny sposób, bardzo cenne źródło informacji, które podałeś. Powtórzę jeszcze raz dla wszystkich: C E R T Polska. To jest ta organizacja, o której mówił Adam przed chwilą. A ja teraz chciałbym poruszyć jednak temat zagrożenia i ataków wirusowych.
Czy bardziej na to narażone są nasze komputery stacjonarne w większości z Windowsem, czy bardziej narażone są już w tym momencie nasze smartfony z różnymi systemami operacyjnymi, ale ogólnie smartfony?
Zdarzają się wirusy na telefon, ale są zdecydowanie dużo rzadsze. Nasze telefony są dużo bezpieczniejsze, bo trzeba naprawdę się przeklikać przez piętnaście komunikatów, że tak, wiem co robię, ja chcę zainstalować ten malware, a na komputerze no wystarczy, że się kliknie w załącznik w mailu i już jest trochę źle. Więc tu definitywnie telefony są taką potężną twierdzą.
Krótko podsumowując, możemy bardziej bezpiecznie czuć się w sieci, korzystając z naszego smartfona, niż z naszego komputera. Ale zdajemy sobie sprawę, że nie tylko zwykli przeglądacze internetu atakowani są przez cyberprzestępców. I sam zastanawiam się nad tym, kto jest atakowany częściej. Czy właśnie tacy zwykli użytkownicy, choćby przez te wiadomości phishingowe, czy jednak częstsze w tym świecie cyberprzestępstw są ataki na wielkie korporacje?
To zależy, co mamy na myśli, no bo jest zdecydowanie bardzo duża liczba przestępców, którzy atakują takie zwykłe, po prostu losowe osoby, próbując tam wyczyścić im konto w banku. Ale są też gigantyczne, to się nazywa A P T, czyli, czyli organizacje hakerskie, które atakują już bardzo duże organizacje. Wykorzystują taki mechanizm, że po włamaniu po pierwsze wyciągają trochę danych, zazwyczaj jakichś księgowości i tak dalej, i potem szyfrują wszystkie komputery w całej korporacji i żądają, no już od takiej dużej firmy, można zażądać gigantycznych pieniędzy, więc kto jest bardziej atakowany? Załóżmy, że dziennie ileś tam set osób pada ofiarą takiego phishingu, no i są im kradzione pieniądze, no ale raz w tygodniu na przykład wielka korporacja jest zaszyfrowana i jest żądany okup. Kto jest bardziej atakowany? No ciężko powiedzieć, bo to jakby jest trochę inna skala i inne cele i trochę inna rzecz.
Wniosłeś tu takie trochę inne spojrzenie, z którym oczywiście się zgadzam, kwestia skali. I rzeczywiście w takim spojrzeniu nie da się tego porównać, nie da się porównać ataków na zwykłych użytkowników i ataków na takie korporacje. Ale teraz chciałbym odejść troszkę od tematu tych bezpośrednich ataków i spojrzeć na ten temat troszeczkę szerzej. Mam na myśli zagadnienia związane ze sztuczną inteligencją, a właściwie sztuczną inteligencją i cyberbezpieczeństwem. Czy jej rozwój idzie w tym kierunku, że ona będzie nam pomagać chronić nasze bezpieczeństwo w sieci, czy wręcz przeciwnie, może być ona wykorzystywana właśnie przez hakerów, by atakować zarówno użytkowników, czy wielkie korporacje?
Każdy kij ma dwa końce Jakby na to nie patrzeć. Sztuczna inteligencja jest bardzo trudna do, do zastosowania w cyberbezpieczeństwie, ponieważ jest to bardzo rozgałęziony i bardzo trudny temat. Tak dla takie najprostsze zastosowanie dla sztucznej inteligencji to byłoby powiedzenie, czy ten plik jest wirusem, czy nie. Mamy gigantyczne firmy, które w teorii mają nieskończony budżet na zrobienie takiej sztucznej inteligencji i myślę, że już tam wlały setki milionów dolarów i dalej nie, do, do końca nic nie ma z tego. Obecnie sztuczna inteligencja i cyberbezpieczeństwo nie idą jakoś specjalnie ze sobą w parze. Jak to jest na tyle trudne dla wielkich korporacji, to przynajmniej póki co będzie jeszcze trudniejsze dla przestępców. Może potrzebujemy kolejnego przełomu w dziedzinie machine learningu albo nowego podejścia do zastosowania machine learningu w cyberbezpieczeństwie, no to póki co po prostu nic nie ma i nie ma czego szukać.
Jeszcze wytłumaczmy krótko, czym jest uczenie maszynowe, o którym wspomniałeś tutaj przed chwilą.
Machine learning, czyli takie uczenie maszynowe, czyli słaba sztuczna inteligencja, to jest zwykły wielomian, który próbuje wyoptymalizować swoje parametry do tego, żeby jak najlepiej odzwierciedlić jakąś funkcję matematyczną.
Czy możemy to tak uogólnić, ścisnąć do jednego zdania i powiedzieć, że uczenie maszynowe to po prostu program, który uczy się śledząc, powtarzając ruchy użytkownika, no bądź systemu?
Załóżmy, że tak. Nie do końca wszystkie algorytmy pod to podlegają, ale nie jest to do końca nieprawidłowe zdanie.
W takim razie bardzo się cieszę, że takie uogólnienie przejdzie, ale jeszcze na moment chciałbym wrócić do tej kwestii, którą poruszyłeś przed tym wyjaśnieniem, co to jest uczenie maszynowe, do kwestii ograniczeń. Spotykamy się z tym, słuchając naukowców z różnych dziedzin, że potrzebny jest przełom lub nowe podejście, ale czy w tych naukach informatycznych, czy po prostu w informatyce tym przełomem może być jeszcze nowe podejście, może być inne spojrzenie na dany problem, czy wymagany już jest przełom kwantowy, czy to już jest takie oczekiwanie na powstanie i ujarzmienie mocy tego komputera kwantowego?
Oj nie, tu zdecydowanie pole do popisu jest jeszcze bardzo duże. Każdego dnia może się zdarzyć przełom. Powiedziałbym, że co drugi dzień jest, jest jakiś duży przełom w dziedzinie machine learningu, bo jest nowe podejście do uczenia. Okazuje się, że nagle to nowe podejście pozwala nam na stworzenie coraz to bardziej zaawansowanych tych sieci neuronowych. I tak samo w cyberbezpieczeństwie to jest zabawa w czy umiemy spojrzeć na to samo pudełko, tylko z jeszcze innego, z jeszcze z innej perspektywy. No i może się okazać, że jak się spojrzy z zupełnie takiej nowej perspektywy, o której nikt inny wcześniej nie pomyślał, no to się okazuje, że nagle da się na przykład włamać komuś na komputer. No i jest to interesujące i to jest trochę cyberbezpieczeństwo. Komputery kwantowe nie do końca są takim bezpośrednim rozwiązaniem, które jest takim W mediach to jest taki wielki młotek, który mówimy, tak, będą komputery kwantowe, one będą lepsze, no ale to nie do końca tak, bo
Właśnie bardzo często jest to przedstawiane w taki właśnie sposób, jak mówisz, że te możliwości sprzętowe już powoli się nam wyczerpują w tej informatyce i jedynym rozwiązaniem na to jest przełom kwantowy. Ale jest druga strona tego medalu, na którą zwróciłeś uwagę, że w tworzeniu algorytmów ogranicza nas w zasadzie tylko wyobraźnia i kreatywność tego nowego spojrzenia na dany problem.
można to bardzo łatwo pokazać. Mówisz, że się kończą możliwości sprzętowe, no i coraz to... Zapomniałem, jak się nazywa to twierdzenie o tym, że co dwa lata dublujemy ilość tranzystorów?
Prawo Moore'a, tak?
O!
Czy twierdzenie Moore'a, tak, coś, coś, coś w tym stylu.
Co, coś w ten sposób. No to mówiłeś o tym, że możliwości sprzętowe się kończą i prawo Moore'a już powoli przestaje działać. No ale tu przychodzi na przykład Intel i mówi, dobrze, to my zmienimy architekturę swojego procesora, także nie wszystkie rdzenie będą takie potężne, tylko będziemy mieli część rdzeni dalej takich starych, czyli takich, które wszystko potrafią, ale zauważyliśmy, że umiemy coraz lepiej w wielowątkowość, no więc część rdzeni będzie taka słabsza, ale no dużo efektywniejsze w tych, w tych prostych operacjach. No i się okazuje, że to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, o którym wcześniej nie pomyśleliśmy i to daje kolejny taki zysk do mocy obliczeniowej. Tak samo na przykład A M D wyprodukowało nową architekturę procesora z, tak, z punktu widzenia hardware'u i dalej oni też mają, idą w trochę innym kierunku i też mają zyski z tego. Więc to nie jest tak, że kończą nam się możliwości, bo już nie umiemy zejść do mniejszych tranzystorów, tylko być może trzeba pomyśleć inaczej o procesorze, trzeba, być może trzeba zupełnie inaczej pomyśleć o komputerze. Być może trzeba nowy algorytm opracować. Więc tu jest całe pole do popisu od wszystkich ludzi z elektroniki do na przykład matematyki.
I tutaj postawimy kropkę i skończymy w zasadzie dość optymistycznym akcentem, takim, że nie musimy czekać, aż najtęższe głowy na tym świecie ujarzmią moc komputera kwantowego, ale dalej będziemy mieć szansę na obserwowanie rozwoju technologii informatycznych, no a co za tym idzie naszych smartfonów, komputerów i wszystkich urządzeń, które nas otaczają. Gościem Trzech Groszy o Technologii był Adam Kliś. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Również dziękuję.
Co roku Las Vegas na kilka dni stycznia staje się stolicą nowych technologii. To wszystko za sprawą konferencji C E S, to największe na świecie targi elektroniki oraz nowych technologii. Rok temu z powodu pandemii odbyły się w formie zdalnej, jednak w tym roku Las Vegas znów stało się sercem technoświata. Jak będzie wyglądać ten rok w świecie nowych technologii? Co ciekawego pokazali na targach producenci?
Pierwszym z naprawdę ciekawych urządzeń jest Asus ZenBook siedemnaście Fold. Celowo użyłem tutaj słowa urządzenie, bo ciężko powiedzieć, czy to laptop, czy już tablet. Asus ZenBook siedemnaście Fold to pierwszy komputer ze składanym ekranem. Wygląda właściwie jak ogromny Samsung Galaxy Z Fold, który może się pochwalić przekątną ekranu siedemnaście i trzy dziesiąte cala po rozłożeniu. ZenBook siedemnaście Fold ujawnia swoje prawdziwe oblicze, gdy spojrzymy, jak różnorodne mogą być zastosowania tego komputera. Urządzenie wykorzystamy jako wygodny czytnik, komputer stacjonarny czy wreszcie ogromny tablet. Nic nie stoi na przeszkodzie, by działał on też jako zwykły laptop. Do zestawu dołączana jest magnetyczna klawiatura, która z łatwością przyłącza się do dolnej części ekranu, zmieniając dotykowe przyciski w bardziej klasyczny układ. Właściwie tożsamy ze zwykłymi laptopami. Nowy laptopo-tablet albo tableto-laptop od Asusa oprze się o system Windows jedenaście Pro, procesor Intel Core i siedem dwunastej generacji, układ graficzny Intel Iris oraz szesnaście gigabajtów pamięci RAM. Do tego oczywiście wsparcie dla technologii Wi-Fi sześć E, dwa porty Thunderbolt cztery i klasyczny audio jack trzy i pół milimetra. Producent twierdzi, że ZenBook siedemnaście Fold jest w stanie wytrzymać aż trzydzieści tysięcy cykli zginania. Kto z nas nie miał problemu z uciekającym zasięgiem domowego Wi-Fi? Możemy zakładać repeatery i wzmacniacze sygnału, ale T P-Link przekonuje, że na optymalizację sygnału Wi-Fi może być prostszy sposób. Firma T P-Link chce trochę nam w tym pomóc za pomocą innowacyjnego routera Archer A X E dwieście Omni. To model z Wi-Fi sześć E z czterema mechanicznymi antenami, które obracają się automatycznie, optymalizując sygnał. Router dostosowuje położenie anten w zależności od lokalizacji i wykorzystania urządzeń Wi-Fi, a to wszystko dzięki wykorzystaniu silniczków w antenach. Poza tym nowy router od T P-Linka może zapewnić prędkość ponad dziesięć gigabitów na sekundę i ma konfigurację trójpasmową, która obejmuje również mało oblegane pasmo sześć G, jak przystało na sprzęt w standardzie Wi-Fi sześć E. Jeśli rzeczywiście działa tak, jak obiecuje producent, sprzęt może poprawić niepewne połączenia w całym domu i utrzymać solidną siłę sygnału Wi-Fi podczas poruszania się w trakcie przesyłania strumieniowego wideo w telefonie. To jednak nie wszystko, co firma T P-Link miała do pokazania na targach, ponieważ stworzyła też swój pierwszy czterozakresowy router Archer A X E trzysta. Mówi, że urządzenie jest w stanie zapewnić prędkość Wi-Fi aż do szesnastu gigabitów na sekundę. Posiadanie większej liczby pasm może zmniejszyć przeciążenia sieci. Pozwala to choćby ustawić dedykowane pasmo, które powinno być przydatne w przypadku gier online, jeśli nasza konsola lub komputer są zbyt daleko od routera, aby podłączyć się do niego zwykłym ethernetowym kablem.
Na koniec nieoczywista rzecz, która przykuła moją uwagę wśród wielu premier, które pojawiły się na targach w Las Vegas. Okazuje się, że przyszłość to nie tylko autonomiczne samochody. Amerykańska firma John Deere, specjalizująca się w sprzęcie rolniczym, zaprezentowała na targach technologicznych w Las Vegas swój pierwszy w pełni autonomiczny traktor, który nie potrzebuje człowieka w środku do sprawnego działania. Model traktora osiem R jest wyposażony w osiem kamer i komputer pokładowy z algorytmem sztucznej inteligencji, dzięki któremu może rozpoznawać teren wokół siebie i omijać przeszkody, a dzięki łączności G P S traktor może samodzielnie wykonywać prace polowe. Rolnicy mogą sterować pojazdem i obserwować postępy ciągnika w czasie rzeczywistym za pomocą swojego smartfona. Producent twierdzi, że chodzi o to, aby pomóc rolnikom w wykonywaniu większej liczby pracy przy mniejszej ilości ludzi i sprzętu. To już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym tygodniu. Zapraszam już za tydzień na garść najnowszych informacji ze świata I T i nowych technologii. Do usłyszenia.